Mam wiejskie ziemniaczki. Mogę powiedzieć, że mam wiejskie ziemniaczki. Mogę też powiedzieć, że mam pesa. Mogę nawet powiedzieć, że kończymy serię kwarantanna. I mogę też powiedzieć, że z racji tego, że mamy już trzydzieści osiem subów, piętnastego czerwca będziemy się farbować. Ale to i tak nie będzie głównym tematem dzisiejszego odcinka, bo będzie nim właśnie ta gazeta. Ulubieńcy z klasy O R G, robiona w-, przeze mnie. Oczywiście okładka składa się z samej elity. Jest to oczywiście numerek pierwszy. I, y, co jest w tej gazecie? Oczywiście na początek jest sam edytorial, który robiłem ja. No i tu są fajne artykuły. Mamy nawet artykuł o ulubionym zawodniku wielu fifaczy. Mamy kolejny artykuł, mamy też wywiad z Maćkiem i zawodnika, którego ja osobiście polecam w FIFA. Jeśli ktoś chce tą gazetę mieć, to problemu oczywiście ja nie widzę. Jeśli ktoś chce zostać jej posiadaczem, to nie ma problemu, no bo ja oczywiście to drukuję tylko raz dla siebie, ale jeśli ktoś chce ją mieć, to niech na WhatsAppie napisze mi swojego maila, to wtedy ja mu wyślę wydanie internetowe, który, w którym jest napisane dokładnie to samo, co tutaj. Y, ogólnie jeszcze Wam przedstawię trochę tą grę P E S i to jest, jakby ktoś nie wiedział, główny konkurent FIFA. Tam jest takie coś jak MyClub i jest to odpowiednik, y, fifowego Ultimate Team. Ja za sto końców dostałem tam, y, Edena Hazarda. No wiadomo, w FIFA za sto końców nie dostaje się kompletnie nic. Ogólnie powiedzcie mi może w komentarzach, co waszym zdaniem jest lepsze, FIFA czy P E S. Takie mini głosowanie sobie zrobimy. Ogólnie jeszcze mam tutaj coś, co szeleści. Jest to najlepsza zdecydowanie rzecz tego odcinka, czyli wiejskie ziemniaczki o smaku masła z solą.